Kiedy otwieramy Księgę Pisma Świętego dzisiejszej niedzieli, dwunastą niedzielę zwykłą, natrafiamy w pierwszym czytaniu na bardzo dotkliwą skargę proroka Jeremiasza, wielkiego proroka, który razem ze swoim narodem przeżywał wiele udręczeń, cierpień, przeżywał bardzo, że ten naród odchodzi od fundamentu prawa Bożego. Przestrzegał też, żeby nie odchodzić od Boga, bowiem zbliżająca się niewola, babilońska niewola, będzie wielką udręką dla tego narodu. Ten prorok nie zawsze był zrozumiany. Kiedy sięgniemy do jego słów, to widzimy, jak wiele bólu było w jego sercu. Wszyscy zaprzyjaźnieni ze mną wypatrują mojego upadku. Może da się zwieść. Także go zwyciężymy, wywrzemy swą pomstę nad nim. Czy prorok szukał pociechy? Tak. Źródłem pociechy dla tego proroka był sam Bóg, Jego łaska. I tak się dzieje w ciągu całej historii zbawienia. Wszyscy, którzy pełnią rolę proroka wobec ludu Bożego i nie są zrozumiani, szukają pomocy u samego Boga. Co Bóg mówi do mnie, dając mi w ten sposób pociechę? U proroka Jeremiasza czytamy takie słowa: Panie zastępów, Ty, który doświadczasz sprawiedliwego, patrzysz na nerki i serce, dozwól, bym zobaczył Twoją pomstę nad nimi. Tobie bowiem powierzyłem swą sprawę. Kiedy sięgamy do tego czytania z księgi proroka Jeremiasza, przychodzi na myśl Psalm siedemdziesiąty.
Chciałbym sięgnąć do całej jego treści. Racz mnie wybawić, Boże, Panie, pośpiesz mi z pomocą. Niech się okryją rumieńcem wstydu ci, którzy godzą na moje życie. Niech ustąpią okryci wstydem ci, którzy z moich nieszczęść się weselą. Niechaj odstąpią okryci hańbą, którzy drwią ze mnie. Niech się radują i weselą w Tobie wszyscy, którzy Ciebie szukają. Niech zawsze mówią, Bóg jest wielki. Ja zaś jestem ubogi i nędzny. Boże, pośpiesz mi z pomocą. Tyś wspomożyciel mój i wybawca. Nie zwlekaj więc, Panie. Współczesnym prorokiem Kościoła Świętego był niewątpliwie błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński. Sięgnijmy do jego zapisków więziennych. Czytamy w tych zapiskach: wprowadzono mnie do pokoju na pierwszym piętrze. Oświadczono mi, że to jest miejsce mego pobytu, że nie należy wyglądać oknem. Protestuję przeciwko uniemożliwieniu mi sprawowania rządów nad diecezjami gnieźnieńską i warszawską. Protestuję przeciwko pogwałceniu jurysdykcji Stolicy Świętej, którą wykonywałem na mocy uprawnień specjalnych. Protestuję przeciwko zakazowi spoglądania przez okno. Rozejrzałem się w swoim pokoju. Zostałem sam. Na ścianie nad łóżkiem wisi obraz z podpisem Matko Boża Rywałdzka, pociesz strapionych. To był pierwszy głos przyjazny, który wywołał wielką radość. Przecież stało się to, czym tyle razy mi grożono. W ten sposób wypełniła się w części zapowiedź, którą w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym na wiosnę dał nam profesor liturgii ksiądz Antoni Bogdański. Niezapomniany ten człowiek. Podczas pewnego wykładu powiedział: przyjdzie czas, gdy przejdziecie przez takie udręki, o jakich człowiek naszego wieku nawet myśleć nie umie. Wielu kapłanom wbijać będą gwoździe w tonzury, wielu z nich przejdzie przez więzienie.
Wzrok mój zatrzymał się na biurku. Stoi tu Chrystus miłosierny z podpisem: Jezu, ufam Tobie. Uznaję to za drugą łaskę dnia dzisiejszego. Oddaję się w opiekę temu, za którego sprawę tu się znalazłem. Taki jest los proroka, który jest posłany przez Boga do ludu Bożego. Jedyną pociechą jest Bóg, do którego trzeba się zwrócić. Kiedy sięgniemy do listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian, usłyszymy słowa na temat grzeszności, jaka nas dotyka. Niestety przez grzech przyszła śmierć i przyszło cierpienie. Ale mówi święty Paweł, jeżeli przestępstwo jednego sprowadziło na wszystkich śmierć, to o ileż obficiej spłynęła na nich wszystkich łaska i dar Boży. Łaskawie udzielony przez jednego człowieka, Jezusa Chrystusa. Co jest dla nas w tych wszystkich udrękach i uderzeniach, jakie kieruje do dzisiejszego chrześcijaństwa złośliwość złego ducha, który bierze w posiadanie wiele serc ludzkich? Jedyną pociechą dla chrześcijaństwa jest sam Bóg i prawda, że gdzie pojawiło się zranienie przez grzech, jeszcze obficiej rozlała się łaska. Tu jest potrzebna wiara, tu jest potrzebna nadzieja i miłość. Jezus z miłością mówi do nas w Ewangelii Świętej aż trzykrotnie. Nie bójcie się. Nie ma nic zakrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by nie miano się dowiedzieć. Mówi Jezus o prawdzie ewangelicznej. Jednocześnie daje wyraźnie do zrozumienia, Będzie cierpienie ciała, będzie prześladowanie, ale nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. U was nawet włos na głowie, każdy włos jest policzony. Bóg pochyla się nad człowiekiem i daje mu pociechę. I na końcu tego niezwykłego słowa, które tak wyraźnie mówi o pociechach, jakich człowiek powinien szukać u Boga, mamy podsumowanie. Do każdego, który się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Ale ostrzeżenie, kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Gdy przyjdą trudności, gdy przyjdą cierpienia, może nawet prześladowania, czy będę w stanie przeciwstawić się temu wszystkiemu, będąc wierny Ewangelii, krzyżowi, będąc wierny prawu Bożemu? Jezus Chrystus, który jest naszym Panem, On daje nam pociechę. I w poszukiwaniu tej pociechy potrzebujemy również wspólnoty Kościoła Świętego. Będąc we wspólnocie Kościoła Świętego, będziemy nasłuchiwać głosu proroków, tych, którzy naprawdę są posłani przez Boga. Oni, którzy odkrywają pociechę Boga, sami poprowadzą nas do tej pociechy. Oby nam nigdy nie brakło takich proroków jak prorok Jeremiasz, jak błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński.